Cześć i czołem, z tej strony Docentus. Witam w kolejnym odcinku. No, co za pogoda. Akurat na nagraniu, no tak ładnie słonecznie było. Ostatnio zrobiliśmy sobie tą mapę tutaj, którą mam. Dużo czasu mi to zajęło, ale wpadłem na jeszcze lepszy pomysł, żeby zrobić sobie mapę, która ma największą możliwą tutaj w grze mm, powiększalność, czy pomniejszalność, jak nie wiem jak to powiedzieć. W każdym razie jeden piksel to jest jedna czanka. Yy, I zobaczcie, ten jeden kawałek jest większy od tej całej mapy. Chyba tydzień czasu to odkrywałem. Tam na dole, gdzieś chyba tutaj, jak dobrze pamiętam, bo to już jakiś czas temu było, jest biom bagienny. I tutaj się wybierzemy, żeby sobie złowić slajma. Gdzieś tam, gdzieś tam niżej to będzie. No i tam to już też widzieliście mapkę. Tutaj zrobimy sobie, bo mamy takie wolne miejsce, mapę z netheru może nie, bo w netherze jest sufit i no mapa nie wychodzi ładna, ale z endu można tu by było dać mapę, także tu by to całkiem fajnie wyglądało nawet. Dobra. Ha, jest ciemno, jest brzydko i niebezpiecznie w moim świecie, zresztą jak zawsze. <clears throat> No dobra, przespałbym się, ale jest dzień. Jest tak ciemno, że mi się tutaj spawnują moby agresywne. Dobra, pokażę wam, skąd mam marcheweczkę. W sumie wypijmy sobie miksturkę leczenia. Dobra, jesteśmy tu, mam tutaj mapkę. Tego trzeba zatłuc. <clears throat> Dobra. Pigman, o proszę. To jest czarny koń. Czarny koń jest jednym z najszybszych w grze. Tak zwany Arab. Nie jeżdżę na nim, bo świat się u mnie na moim bidnym laptopie nie nadąża wczytywać, także mam tutaj swojego konika, całkiem fajny. I Pojadę, pokażę wam, skąd tą marchewkę mam. Zombiaków mnóstwo. Ale pioruny strzelają. Ho, ho, ho. Tutaj jest taka pułapka na endermany, którą robię. Do końca mi ona jeszcze nie wyszła. Nie wiem, czy na tej wersji jeden osiem jest jakiś problem z endermanami, że nie chcą atakować. Ale jak to dopracuję, to pokażę wam później, jak to działa. W każdym bądź razie brakuje mi enderpereł i... Zaraz, gdzie mam jechać? Tutaj. Tu, tu, tu. Brakuje mi enderpereł i muszę jednak coś tutaj w tą stronę poczynić, żeby, żeby ich pozyskać troszkę. Musimy znaleźć drogę do endu przecież. Dobra, jedziemy sobie, jedziemy. Taki mostek zrobiłem, bo konie to pływać nie za bardzo umieją. No. Przestało przynajmniej grzmić. Ale mobów mnóstwo. I teraz się zastanawiam, czy jak ja Bach, wjadę do mojej wioski, do której jedziemy, bo stamtąd mam stamtąd mam yy, tą marcheweczkę, bo chcę tą wioskę wam pokazać. To czy mi moich villagerów nie za-, zarażą wampi-, te, te y, zombiaczki. No patrzcie, tu jest ta wioska. A villagerowie są, tutaj villagerek jeden jest. Zaraz go... Uciekaj, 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 bo cię ugryzie zombiak. Uciekaj, dobra. Nie będę tam wchodził. <clears throat> Bo to dla mieszkańców wioski może się źle skończyć. Uciekamy, żeby ta czanka się nie wczytywała. Jak będzie ładna pogoda, to tutaj przyjedziemy. W każdym bądź razie tak, wioska odkryta. Mamy jeszcze jedną wioskę niedaleko, znaczy niedaleko, troszkę dalej może jest. Zobaczcie, że tu kawałek drogi jest, żeby dojechać. Natomiast dzisiaj wybierzemy się w podróż. Dzisiaj za dużo nie będziemy budować. Ja nie mam ochoty troszkę. Ostatnio też nie miałem czasu zbyt dużo poświęcić na nagrywanie filmów. Ale tak dla odprężenia można sobie w jakąś podróż wyjechać. Mapę mamy. Także tylko ta pogoda straszna.
<laughs> Dobra. Teraz tak, co my będziemy potrzebowali na wyjazd? <laughs> Tutaj bezpiecznie to nie jest w tej chwili. Ok, ale weźmy sobie miksturki leczenia. Dwa. To mi się nie przyda. To możemy odłożyć. A to odłożymy. To, co mi nie będzie potrzebne, to też raczej, chociaż to wrzucimy w inne miejsce. Tu możemy odłożyć. To i to zostawimy. Czy ja mam jeszcze strzały? Strzały by się przydały. A tutaj nie mam, ale dobra, weźmy drewno. Będzie potrzebne. Marchewkę mogę zostawić. To też mi się nie przyda. Coś buchło, co? Sam jestem ciekawy, co to było. Czy tu coś? Nie no, normalnie słyszałem, że coś rąbnęło. No. Gdzieś coś walnęło na sto procent. Aha, jeszcze zobaczymy sobie. Bo ja może mam... Tu nie mam. Myślałem, że tu strzały mam, ale nie mam. No jest... Niestety znowu trzeba będzie pióra znaleźć. Albo zrobić jakąś fabrykę kurczaków. Albo zenchantować łuk do tego, żeby strzały nie były potrzebne. Dobra. Mamy żarła troszkę. Weźmy sobie może jeszcze chlebka. Weźmy tak. trzydzieści jeden, mało.
Zrobimy sobie jeszcze troszkę świeczek. sześćdziesiąt cztery i trzy. Super. Mamy mapę. Mniej więcej wiemy, gdzie jechać. Hmm. Mniej więcej. Idziemy na południe. Yy, zróbmy sobie jeszcze raz, dwa, a za trzy zrobimy łódeczki. <laughs> Normalnie idzie noc. Ale co tam dla zawodowca takiego jak ja noc. Całą noc poświęcimy na pływanie. I płyniemy sobie. Mamy mapę. Płyniemy sobie w dół. Tak, tylko ta mapa, a mam tylko jedną oczywiście, bo jestem taki mądry. No dobra, mniej więcej wiem, gdzie jest. Mniej więcej wiem, gdzie mam płynąć. Ale można by powiedzieć mniej więcej tylko. <clears throat> Zobaczymy. O, jakaś łódka dryfuje, nieźle, nieźle. I płyniemy sobie w dół, troszkę nawet bym popłynął w lewo tutaj. Dobra, jesteśmy na miejscu. Wow! Jesteśmy na miejscu. Bam! Ale super, chodź tu, slajmie. Pływać nie umiesz? No właśnie, chodzi mi o to, żeby... Pięknie. Co za łowy. <clears throat> Wow, super. Nie spodziewałem się takiego szybkiego. Myślałem, że trochę będę musiał powalczyć z tymi Z mobami, które tu będą prócz slime'ów. Ale jest okej, jest okej. Opa. Leci pajączek. Bam. Okej. I pach. Dobra. Czy ja wszystko pozbierałem? Strasznie mało tu widać. Nie wiem, jak wy to będziecie widzieli, ale dużo to nie widać. Plus jeszcze deszcz. piętnaście szlamu kulek. No super. To szybka była wyprawa. I jeszcze może, jak już jesteśmy, <clears throat> zbierzmy sobie kwiatki do domku. Te są fajne. No, tu mam jeszcze creeperka. Teraz może jeszcze tutaj znajdziemy jakiegoś slime'a. O. Pach. Przydałby się jeszcze jeden jakiś. Ale już chyba nie ma. Dobra, gdzie my przypłynęliśmy? Żebyśmy się nie zgubili czasem. Łódka. Gdzie moja łódka jest? Teraz my przypłynęliśmy gdzieś tutaj. Idziemy tak. Na północ musimy iść. Yy, Północ jest teraz tak. West. South. East, North. Tam musimy płynąć. Dobra. Także wyprawa na bagna zakończona sukcesem. Kulek szlamu troszkę mamy. Mam nadzieję, że dobrze płynę.
Tak, to jest to. Dobra, to jest to. No i co też mogę dzisiaj wam pokazać? Jeżeli jeszcze będzie troszkę czasu, mam marchewę, mogę zrobić miksturę widzenia w ciemności, możemy się wybrać do Netheru. <clears throat> Zresztą w twierdzy już byliśmy, ale zrobiłem sobie, mogę wam zresztą pokazać. No, o, jestem, jestem tu już. Zrobiłem sobie ładną dróżkę, żeby nawet na koniku można było tam sobie dojechać do tej mojej twierdzy. Coś takie duże lagi są na tej wersji jeden osiem jeden, nie wiem. Czy nie powrócić na jeden osiem? Hmm. Zastanowię się. Dobra, jesteśmy już. No, co to za pająk taki? Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Okej. Hopa! I jesteśmy na miejscu. Idziemy spać. Niech słoneczko wybije te potworki nam. Okej. Nowy dzień. Zjedziemy sobie do Netheru jeszcze. Ale w międzyczasie weźmy sobie tak. To już możemy odłożyć. Kwiatuszka pięknego mamy tutaj. To też się może kiedyś przydać. I zróbmy złotą marchewkę. Pach. Weźmy raz, dwa, trzy. Teraz tak. Raz, dwa, trzy. Założymy. I tak, dajemy brodawkę. Niech to się pędzi nam. Później damy marchewkę i żeby dłużej działało, damy to. Jest takiej mikstury niewidzialności. Wystarczy, że dodacie sfermentowane oko pająka, czyli to oko z grzybem i z cukrem łączymy i mamy miksturę niewidzialności. Z, tej, z mikstury tej, z marchewki, czyli widzenia w ciemności. Dobra, brak efektów, mamy klarowną miksturę, dodajemy marcheweczkę.
Możemy sobie to zebrać. Pach, pach. Dobra, to mam, to mam. Jest tak. To jest niepotrzebne, to niepotrzebne. To odłożymy tu. <clears throat> I co mamy? Widzenie w ciemności trzy. I to przedłuża czas działania mikstury. Będzie widzenie w ciemności osiem. Tak jest. Okej. Bardzo fajny efekt jest w neterze po zażyciu tej miksturki. Czyli odłożymy. Pijem. Dzień jak w dzień, normalnie. Ale wyjdźmy do pieczary ciemności. Okej. Wygląda to tak. Zrobiłem to takie, żeby to bezpieczniej troszkę było. W razie gdybym się palił, zawsze mogę wskoczyć sobie tutaj. Taki plan jest. Natomiast zrobiłem sobie taką dróżkę, żeby tu konikiem nawet, kiedy będę chciał troszkę szybciej dotrzeć do twierdzy, to mam taką piękną drogę. O, fajnie to wygląda. Takie jaskrawe kolory po tej miksturce. Także możemy... O, i tu już jest nasza twierdza, już ją widać nawet. Tam sobie zrobimy yy, ekspiarkę blaze'ów na pewnie. Które są tu. Nie mam odporności na ogień w tej chwili. To one są tu? Nie. Bo dalej troszkę. Tu są. <clears throat> Dobrze pamiętam. Tu jest. A, chodź, chodź, chłopie, chodź. O, shit, mogę tu nie przeżyć tego. O, tak myślałem. Nie mam odporności.
Nie, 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 nie. Żadnych takich. Czekaj, wypijmy sobie miksturkę. Taka, okej. Tu się nie zdziwił. Oczywiście uciekłem nie w tą stronę, co trzeba. Cholera jasna, no. Okej. Dobra, zjedzmy kurasa. On dwudziesty piąty poziom. Gdzie to rzuca on? Dobra, i szybko uciekamy. Bez zbędnych ceregieli. Nie w tą stronę oczywiście. Tam musimy uciekać. Wow! Czekaj! Ja. Yeah. Tutaj tylko z odpornością na... No, znowu nie tu, gdzie trzeba. Tutaj trzeba przyjść z odpornością na ogień, inaczej marny los takiego wędrowcy. No i dobra, wracamy sobie do, yy, do naszej chatki. No i w tym odcinku myślę, że tyle. To, co chciałem pokazać. Taki dość krótki będzie. Chyba. Tak mi się zdaje. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie, udostępniajcie, żeby być na bieżąco. No i tyle. Pa, pa. Nie, nie będę go atakował. To na razie. Cześć.